Widzisz, Witku, to właśnie jest Romek i Sylwek, moi koledzy, <clears throat> którzy chcieliby ci opowiedzieć ciekawą historyjkę o moim biedaszybie.
Hmm.
Nie! Ja miałem na myśli kopalnię diamentów, że jak pan tam pogrzebie, to mogą bry brylanty wylecą, bogactwo dusza.
Misiu, to... Hmm. Oj, oj, kochanie,
O, o.
Ale mnie pan wystraszył.
coś mi tutaj się rozerwało.
Co, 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 co ty zrobiłeś? Macie coś do szycia? Jakiś przybornik?
Mole panu pogryzli.
Co ja kupiłem, no? Co to za siajstwo kupię? Miałem spotkanie za dziesięć minut i nie mam czym iść, no.
To już trzecia w tym tygodniu.
Włożyć panu żeton?
Mały, mały, ty masz dobrą koszulę. O, wiesz co? Sam raz na mnie.
Mhm.
Wyskakuj, mały.
Jo, myk, myk.
Raz. Wyskakuj.
Już, już dochodzę, już dochodzę.
Szybko, szybko, bo za... Już dochodzisz?
Już sekundkę.
Ale to dochodź. Szybko, szybko wychodź, już.
Dochodzę. Krawacik. Proszę bardzo.
Najpierw koszula. Wyskakuj szybko, szybko.
Już, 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 już.
A ty odejdź troszeczkę na bok, tam, bo mi przeszkadzasz tam.
O, mogę panu włożyć?
Oj, co mu się narobi?
Ja panu to włożę. Pan się odwróci.
Ja, ja ci zaraz włożę. Ja ci włożę. Ja sobie sam. Kochanie, pomóż mi tutaj włożyć.
Mhm, mhm.
A ty sobie odejdź na bok. Ty nic nie wkładaj.
Mhm.
Miło było pana poznać.
No. O, ty.
Wie pan, ma pan fajną dziewczynę.
Ode... Mały, poczekaj, pomóż mi, kochanie, tutaj tak troszeczkę wezmę.
No nie, no nie napinasz.
Dobry.
O, coś się stało, znowu pękło.
Pękło, pękło, niech pan to zdejmie.
Nie no, to sam siajs, no.
Założymy nowe.
No co no.
Ty, młody, wyskakuj z tej czerwonki. Dawaj. Dobra.
Ty?
To jest dobre.
To jest dobre?
W tym panu będzie do twarzy.
Będzie na pewno za małe.
Przymierzy, przymierzymy.
No to coś dla prawdziwych facetów.
Ja pana ubiorę. Ty mnie ubierzesz?
Włóż panu szybko.
Nie no, tu mamy już, ubieramy się szybko, no.
Ja będę pomagał. Ale pan ma, ale masz faceta.
Ojej.
Dobra. A jakie to twarde. Mm. A co pan je takiego?
Ja ci
Jakaś specjalna
Się nie
pokażę.
dieta.
Potrzeb następną.
naciągnie tu bardziej.
Trzeba...
Odejdź. Kochanie, może ty mi pomożesz troszeczkę.
Widzisz, to jest za małe.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
No nie wejdzie, no.
Ja to podniosę.
No i co ja teraz zrobię, no? W czym pójdę?
O wiem! Niech ona wyskakuje z tej bluzki.
Można panu
Mała, wyskakuj.
Ja cię mały wyskoczę.
Roman, nie pozwalaj sobie zabierać.
Wyskakuj z tej bluzeczki, założymy kierownikowi.
No i co ja teraz zrobię, no?